Ostatnie pół godziny to w znacznej mierze jest właśnie dyskusja o Polsce. Jako polski parlamentarzysta chciałbym się jakoś odnieść do tych bezsensownych często zarzutów wyssanych z palca. Zaczynając od początku, szanowni państwo, nie ma żadnych podstaw do tego, żeby wobec Polski wszcząć procedurę warunkowości. Warunkowości procedura powinna być uruchomiona wobec państw, które defraudują środki Unii Europejskiej. Polska wedle raportów OLAF ma naj, jeden z najniższych w Unii Europejskiej wskaźników defraudacji właśnie tych środków. I szanowni państwo, ja się może z wami podzielę taką prywatną refleksją, biorąc pod uwagę to, co mówiła pani Knapik. Ja jestem z rodziny stricte prawniczej. Wszyscy moi członkowie najbliższej rodziny to prawnicy, wśród nich jest również sędzia już w stanie spoczynku, ale muszę państwu powiedzieć, że niewyobrażalne jest dla niego to, że dzisiaj sędziowie w Polsce, ich część jest tak bardzo upolityczniona. I właśnie mam tutaj na myśli sędziów stowarzyszonych w ramach organizacji Iustitia, na którą pani Knapik się powołuje. Chcecie przykładu, drodzy państwo, dlaczego takich niestety część z tych sędziów trzeba eliminować z wymiaru sprawiedliwości? Na czacie naszej komisji zamieściłem link do filmu, gdzie sędziowie, o których tak Komisja Europejska walczy, żeby część z nich została odwieszona, na dwudziestego dziewiątego listopada na zebraniu z Donaldem Tuskiem, liderem polskiej opozycji, po jego przemówieniu w pierwszym rzędzie stają, skandują Zjednoczona opozycja, oklaskują go na stojąco, buziaczki, smoczki. Szanowni Państwo, czy to jest niezawisłość sędziowska? To, że sędziowie w taki sposób bratają się z liderami opozycji, to nie ma nic wspólnego z praworządnością, szanowni Państwo. Mamy w Polsce poważne patologie w wymiarze sprawiedliwości i zamierzamy nieuczciwych sędziów pociągać do odpowiedzialności dyscyplinarnej za pospolite przestępstwa, a za także za łamanie elementarnej niezawisłości sędziowskiej. Proszę wejść w ten link, zobaczyć, jak to rzeczywiście w Polsce wygląda, bo on doskonale to obrazuje. Może wtedy Państwo w końcu zrozumiecie, że nie o żadną, nie o żadne łamanie praworządności tutaj chodzi, tylko o jej przywrócenie. Bardzo Was o to proszę, o koniec pewnego takiego cynizmu, hipokryzji i zaczęcie normalnej, poważnej rozmowy z rządem polskim, który reformy wymiaru sprawiedliwości miał wpisane w programie wyborczym w dwa tysiące piętnastym roku, wygrał wtedy wybory doskonałym wynikiem wyborczym, zaczął wprowadzać te reformy, a cztery lata później, szanowni państwo, już kończę, już kończę, już kończę.
Excuse me, excuse me, Mister Płażyński, Mister Płażyński, the first, the first speak, excuse me, Mister Płażyński, the, the first time you...
Przepraszam, pierwszy raz mówił pan przez pięć minut, dałem panu półtora minuty, teraz także przekroczył pan swój czas wypowiedzi. Naprawdę jest bardzo późno, cały czas to powtarzam. Mówiłem, że powinien pan trzymać się czasu na wypowiedź.
Wygraliśmy za pierwszym razem wybory. Polacy po przeprowadzonych reformach wymiaru sprawiedliwości znowu nam powierzyli władzę.
I have a list to go through, okay, dziękuję.
Proszę nam nie mówić, że polskie społeczeństwo nie
Now, it'll be...
Przepraszam, mam listę do omówienia. Teraz Tibor Bana z Węgier.